Szczęść Boże. To chyba wszystko jasne. Jeżeli proboszcz ukazuje się w krótkim filmiku, to znaczy, że albo ma już dosyć pieniędzy, albo mu jeszcze brakuje. Ja muszę wam powiedzieć, że jedno i drugie. No, trochę jest i za to wam z całego serca dziękuję, a brakuje i brakować będzie jeszcze sporo, bo na razie jesteśmy w plątaninie kabli. Tu będzie sekretariat, nieco dalej biuro parafialne, instalacje, klimatyzację, internet, centralne ogrzewanie, instalacje wodne. Ja już nawet gubię się w tych przewodach. Wiele rozmawiamy na temat, co i jak będzie funkcjonować. Prace postępują mimo pandemii i z całego serca Wam chciałem podziękować. W najbliższym czasie będziemy to wszystko tynkować, będziemy robić posadzki i będziemy wykonywać opierzenia odpowiednie na dachu, a potem elewację. To jest kosztowne, ale z Bożą pomocą i Waszą udaje nam się i, i kontynuujemy pracę. Z całego serca Wam dziękuję i zapraszam, chcę Wam pokazać, co się dzieje. Jesteśmy w sekretariacie. Jak widzicie, mnóstwo kabli, szpule przygotowane do rozkładania, kable na ścianach. To jest sekretariat. Wchodzę w tym momencie do biura parafialnego. Biuro będzie dawało nam możliwość pogadania w cztery oczy. Nie zawsze do tej pory mieliśmy taką szansę, bo zbyt małe było biuro parafialne. Potrzebujemy takiego biura. Wyjdę tymi drzwiami na korytarz. Tu jest poczekalnia. Tutaj będą siedzieć parafianie, czekając w kolejce. A to jest sala, która posłuży przede wszystkim małżeństwom przygotowującym się, narzeczonym przygotowującym się do zawarcia sakramentu małżeństwa. Tutaj będą odbywać się katechezy przedmałżeńskie przede wszystkim. Jak widzicie, kolejne kable, przewody, klimatyzacja, tutaj kable internetowe. Chcemy multimedialnie to wszystko też ogarnąć jak najlepiej, jak to tylko będzie możliwe. Jesteśmy w toalecie. Ta plątanina to rury, woda, to trzy toalety. Oczywiście będą ścianki działowe, także nie musicie się bać, że to tak zostanie. Plątanina kabli. Niebawem to wszystko będzie otynkowane, zrobione, także to kwestia jeszcze kilku dni.
Największa sala, sala Świętego Józefa. Tutaj będą odbywać się spotkania, uroczystości. Mamy wiele pomysłów, tylko czekamy na zakończenie pandemii i na zakończenie naszej budowy. Zapraszam Was, jak to tylko będzie możliwe w najbliższym czasie. Z całego serca dziękuję za wszystko i do zobaczenia.